Skąd u Ciebie wzięła się taka pasja do zbierania tych maskotek?
No, od, od dziecka praktycznie interesuję się sportem, więc jakby te Igrzyska Olimpijskie oglądałem y, zawsze z rodzicami, z babcią. Igrzyska Olimpijskie są najważniejszą imprezą w sporcie i zawsze te maskotki jakoś przypominały o tych konkretnych igrzyskach, sukcesach sportowców. No i tak jakoś, no zawsze, zawsze mnie to interesowało, ale zbierać zacząłem w dwa tysiące dwunastym roku, gdy byłem na igrzyskach w Londynie. Wtedy miałem okazję jakby to zobaczyć z bliska i, no i tam kupiłem pierwszą maskotkę, no i tak jakoś to się zaczęło.
E, Jak się zdobywa takie maskotki? Masz bardzo bogatą kolekcję, którą możemy zobaczyć mm, w Bibliotece Wojewódzkiej, do czego bardzo zachęcamy, ale e, powiedz nam, jak się zdobywa takie maskotki.
No w różny sposób, no tak jak mówię, no udało mi się też kupić jedną w Londynie, kilka udało mi się kupić w miastach igrzysk, ale już w innym czasie niż te igrzyska, bo byłem w Tokio przed igrzyskami i tam już jakby była ta promocja tych igrzysk i te maskotki były dostępne. Z kolei maskotki igrzysk w Atenach udało mi się kupić dwanaście lat po tej imprezie w, po prostu w kiosku w Atenach. To było dla mnie dosyć zaskakujące i niespodziewane. Część tych maskotek, szczególnie tych z ostatnich igrzysk, przywieźli mi znajomi, którzy startowali w igrzyskach lub je organizowali, ponieważ ja na studiach działałem w Akademickim Związku Sportowym, więc tam jakby w tym środowisku sportowym udało mi się poznać trochę osób, to też pomogło. A, a te starsze, no to, to, to śledziłem jakieś aukcje. No to, to jest, to jest taka kwestia, no, że trzeba szukać, bo czasem można coś zdobyć naprawdę w bardzo atrakcyjnych cenach, które nie są adekwatne do wartości tych maskotek.
Czy wśród tych maskotek masz jakąś swoją ulubioną?
No tak, no mam szczególny sentyment mam do maskotki z Sarajewa z osiemdziesiątego czwartego roku, to jest taki wilk, Włóczko, no taka dosyć sympatyczna maskotka, no po prostu no, taka charakterystyczna, no i jedna chyba z najbardziej udanych tych wszystkich maskotek.
Która to? A czy wcześniej pokazywałeś już y, gdzieś te, te maskotki? Czy Biblioteka Wojewódzka jest pierwszym miejscem, gdzie te maskotki się zaprezentowały?
Publicznie Biblioteka Wojewódzka jest pierwszym miejscem takim, do tej pory była dostępna ta kolekcja u mnie w domu, więc jakby no cieszę się, że, że jest taka okazja pokazać ją w moim rodzinnym mieście. No myślę, że to jest takie no coś ciekawego i, i niecodziennego.
Dziękujemy.